Dyrektor Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach, znowu pani Basia Konkol. Dziękuję, że znalazła pani znowu dla mnie czas. Pani Basiu, jak ważne jest o tym, żeby pamiętać o innych osobach. To chyba ważne, bo też za ileś tam lat, 50, to będą może dzięki temu o nas pamiętali ludzie i chyba to takie ważne, żeby, jak mówią, dopóki człowiek żyje, dopóki o nim pamięć istnieje, także i o nim się wspomina. My o tym budynku muzeum już mówiliśmy wiele razy, o właścicielach Joachimie i Marii Rucha, którzy byli właścicielami. Natomiast udaje się kolejny epizod taki znaleźć, pani Basiu, ponieważ mieli osobę, dziewczynę, która pomagała im przy takim codziennym życiu, bo gościli tu bardzo wiele osób.
Tak, to prawda. Była to Maria Kozłowska i ona była osobą znaczącą w ich domostwie, ponieważ sercem takiego domu to jest kuchnia i to tam przygotowywała wszystkie posiłki, ale ona nie tylko tym się zajmowała, zajmowała się taką estetyką całego tego pięknej willi, pięknego domu, pięknego domostwa, no i też przyjmowała gości. Była bardzo dobrą osobą, którą Ruchowie mieli ogromnie w swoim sercu i kiedy niejednokrotnie gdzieś tam wspominali o tym, to zawsze życzliwie mówili o niej.
Pani dyrektor, zanim porozmawiamy dalej, to ja może zapraszam właśnie, bo udało mi się rozmawiać z panią Anną i Ewą Chrapkowskimi, które bardzo dobrze znały panią Marię Kozłowską, która urodziła się w 1903 roku, zmarła w 1984. Była tak naprawdę samotna po śmierci właścicieli tego budynku, tej posiadłości i otoczyli ją takim sercem wspólnie z rodzicami i opowiedzą właśnie o tym, jaka tak naprawdę była pani Maria Kozłowska. Chyba bardzo ważne, bo żeby uchronić od zapomnienia również takie osoby.
Myślę, że to będzie bardzo ciekawa historia i bardzo, bardzo ciekawy materiał.
Także proszę zobaczyć.
Zapraszam.
Pani Anna Chrapkowska, pani Ewa, siostra. Panie są obie nauczycielami w Kartuzach. Do dzisiaj uczycie.
Tak, jesteśmy emerytkami, ale jeszcze Pracującymi.
pracującymi.
Jak dużo nauczycieli w Kartuzach, tak można powiedzieć.
Jak dużo, Tak, można powiedzieć, że...
Pani Anno, pani Ewo, no dziękuję, że panie się do mnie odezwały po pokazaniu z jednym z materiałów dotyczących właścicieli budynku, gdzie obecnie znajduje się Muzeum Kaszubskie w Kartuzach, państwa Marii i Joachima Rucha. Wspominałem o tym, że mieli taką jakby przyrodnią córkę, która im pomagała i dzięki paniom udaje się jakby taki kolejny epizod historyczny otworzyć, bo panie znały tą kobietę i była to pani Maria Kozłowska.
Tak, zwana przez nas ciocią Miką, bo związała się z rodziną poprzez pracę. Pracowała w internacie, w kuchni, w internacie Liceum Ogólnokształcącego na Ściegiennego i tam Mój ojciec pracował w liceum, uczył fizyki, ale też był wychowawcą w internacie i poznał panią Marię, która, no, można powiedzieć, nie mając swojej własnej rodziny, no, została naszą przyszywaną taką ciocią.
Pani Ewo, jaka była pani Maria Kozłowska? Dodajmy, urodziła się w 1903 roku, zmarła w 1984, więc jest dużo mieszkańców Kartuz, którzy na pewno z pewnością znali. Ona była tak naprawdę sama.
Tak.
Mieszkała w domu, w jednym z malutkim pokoików w domu towarowym u góry, gdzie zostały między innymi odnalezione dokumenty pana Joachima Rucha przez obecnego właściciela. Niesamowita historia, wszystko można poukładać. Pani Ewo, jaka była pani Maria osobiście? Bo wyście byłyście małymi dziewczynkami, ale utrzymywaliście kontakt ciągle.
Tak, była bardzo taka ciepła, empatyczna. Jak się nami zajmowała, to uczyła nas śpiewać, wierszy.
Tak.
Naprawdę kobieta, właściwie anioł.
I też przypominam sobie, że grała z nami w karty, ale tylko na zapałki, <laughs> w loteryjki. Także była w planszówki, była naprawdę kochana i pamiętam, że uczestniczyła we wszystkich naszych domowych uroczystościach i na co dzień bywała w naszym domu.
I w planszówki też naszych.
Także też czasami pomagała rodzicom, jeżeli oni gdzieś wyjeżdżali, wychodzili, zajmowała się nami. Także to była bardzo bliska osoba.
No tutaj jest piękne zdjęcie właśnie, gdzie wy
Tak.
To jest Wigilia.
jesteście dwie.
To jest Wigilia,
Wigilia.
Wigilia, tak,
Jest
tak.
Bożego.
matka, obie panie, no
Regina Chrapkowska.
Tak, i Kozłowska,
oraz pani Maria Kozłowska.
Tak, i tu jest właśnie pani, mówiliśmy ciocia Mika, bo tak ją mój najstarszy brat nazwał, nie umiał wymówić.
tak. Bo był mały, nie mówił chyba, nie umiał powiedzieć Marysia i to Mika była łatwiej i to została do końca ciocia Mika.
Tak. I została ciocią Miką. Tak, nasza.
Niesamowite, bo to, co mówicie, to, co teraz oglądamy, jest oparte na oryginalnych dokumentach i tutaj, tak jak dobrze wiemy, pani Maria Kozłowska była bardzo związana, ponieważ pomagała utrzymywać dom pani Marii i Joachimowi Rucha, weterynarzowi, bardzo szanowanemu mieszkańcowi Kartuz. I nie mogła się z tym pogodzić. Pani Maria Rucha zmarła w 1938 roku. Pan Joachim, kiedy Rosjanie weszli do Polski, wyzwolili nas, znalazł się
Takim marszu, tak.
w obozie przejściowym w Grudziądzu.
Tak.
I niesamowite rękopisy, listy, które pan Rucha wysyłał do pani Marii Kozłowskiej. I to jest właśnie
Tak, ja
Tak, tak.
niesamowite.
chciałabym tutaj no, przytoczyć, przeczytać ten list, bo to był list wysłany z Grudziądza 14 maja, właściwie na 3 tygodnie przed śmiercią.
Gdzie pan Joachim Rucha zmarł.
Tak,
Tak.
I wiemy, dzięki tym zapisom wiemy już, na co zmarł.
tak. I napisał: kochana Maryniu, bo traktowali panią Kozłowską Marysię, naszą ciocię, jak córkę. Po długich wędrówkach po Pomorzu jestem od kilku tygodni w Grudziądzu. Zawsze się mówi o zwolnieniu i zawsze nic z tego. Córka pana Schmidta ze Stężycy już była tu drugi raz. Tutaj Mam wszystko, chociaż jedzenia tylko dwa razy, zupa i kęs chleba. Proszę, przyślij mi chleb, tłuszcz i bieliznę. Jestem jeszcze zdrowy.
Czyli te listy musiały, nie wiemy w jaki sposób docierać, ale musiały jakąś pocztą pantoflową.
Tak, ale jest tak. Tak, jest tutaj, tak, bo tu jest adres pani Marii na tej stronie i to jest jakiś kwit niemiecki, tak, wyrwany gdzieś tak.
Tak. A powie pani jeszcze, było też o chorobie liścik malutki.
Tak, oczywiście, kiedy już było coraz gorzej i pewnie pani Maria może prosiła, żeby ktoś, no, kto jedzie tam do Grudziądza, żeby się zorientował, co się dzieje z panem Joachimem.
Tak.
I napisała jedna z osób,
Tu jest wcześniejszy.
Bo już nie dawał
jest wcześniej,
Tak, tak,
znaków życia pewnie i ona się
tak, i tu jest
tak, tak.
martwiła.
Joachim cały spuchnięty, bez nadziei. I kolejny taki właśnie skrawek, nie widzę go wśród żyjących. Widzę jego śmierć i na czerwonkę. Jeszcze jednak czekam, bo mglista nadzieja, czy coś takiego.
Czyli liścik, który przyszedł do pani Marii Kozłowskiej.
Tak. Tak, i ona to trzyma w swoich dokumentach. Myśmy to dopiero po śmierci.
Tak, do końca. Dopiero kiedy zmarła, to są oryginalne dokumenty, które pani Maria Kozłowska trzymała, bo miały dla nią ogromne znaczenie.
Tak, tak.
Była bardzo związana z budynkiem, ponieważ pomagała państwu Rucha i do końca nie mogła się pogodzić, że z tego budynku musiała po prostu zostać...
Tak, musiała po prostu zostawić swoje życie, swoje mieszkanie i no, wyprowadzić się z obecnego muzeum na taką klitkę nad domem towarowym. I tu
To pani Anna, ale jeszcze tutaj wróćmy do jednej rzeczy. Pan Joachim Rucha umiera. Oryginalny dokument wysłany przez Rosjan, gdzie jest określenie, że właśnie 4 czerwca 1945 roku Joachim Rucha umiera.
tak.
Zostaje o tym poinformowana właśnie pani Maria Kozłowska.
Kozłowska, tak.
Oczywiście pani Maria szybciej próbuje, później udaje się, aby udać się do Grudziądza, otrzymuje przepustkę ze starostwa powiatowego w Kartuzach, starostwa powiatowego w Kartuzach, że obywatelka Maria Kozłowska udaje się w podróż do Grudziądza w celu
Załatwienia
Spraw
spraw rodzinnych.
spraw rodzinnych.
rodzinnych, tak.
Słuchajcie, takie upoważnienie, takie wydane przez starostę kartuskiego w 1945 roku. Dodatkowo pani również Zarząd Miejski w Kartuzach zaświadcza, Zarząd Miejski w Kartuzach, że pani Maria Kozłowska udaje się w sprawach rodzinnych do Kartuz, z Kartuz Grudziądza i nie posiada żadnych środków pieniężnych. Zaświadczenie niniejsze wydaje się w celu uzyskania jednorazowego bezpłatnego przyjazdu koleją z Kartuz do Grudziądza i z powrotem burmistrz Kartuz. Zobaczcie, 1945.
Tak, i to przypuszczalnie właśnie udała się może na pogrzeb albo zidentyfikować właśnie zwłoki już nieżyjącego pana Joachima.
I to jest właśnie niesamowite. No i też dokument z Zarządu Miejskiego w Kartuzach, że pani Maria Kozłowska jest zarządcą w 1945 roku po śmierci, nawet jeszcze przed śmiercią
Tak.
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 Joachima Ruchy, zarządcą budynku, gdzie obecnie znajduje się muzeum w Kartuzach.
I ma go posprzątać.
Tak, i ma go posprzątać posesję, bo jest jej ogród.
Tak, i ma posprzątać.
Ważne jest jeszcze chyba to, że pani Maria chciała odzyskać
Tak, i tutaj o tym świadczy kolejny dokument, że pani Maria chciała odzyskać na podstawie sporządzenia testamentu przez właścicieli właśnie, pisze tutaj do Urzędu Likwidacyjnego w Sopocie, ulica Rokossowskiego, dokument już w 1948 roku,
Posiadłość, tak.
Tak.
ale też tutaj jest dokument, który spis mebli, jakie do niej należą i pani Anno, kto jest świadkiem tych?
Świadkiem, no ja podejrzewam, bo to tak z tego co pamiętamy, pani świadkowie tego zapisu, bo tu jest wymienione łóżko, szafa, lustro, umywalnia i tak dalej, biurko, kanapa trzcinowa, szafa kuchenna i wiele tych przedmiotów jest wymienionych.
Kanapa trzcinowa, powiedziała pani.
Tak, tak, czyli taka ogrodowa.
Zobaczcie, kanapa trzcinowa. Myślę, że w 1945 roku to był luksus.
Albo z tego, albo Anna z tego, tej werandy, bo tam taka weranda duża, nie?
Może taka była stół
Możliwe.
Tak.
kuchenny, zegar, tu różne nocne stoliki i bardzo dużo tych rzeczy, które musiała zostawić tam w tym mieszkaniu. Poświadczają to Helena Wysocka. Pani Helena Wysocka też była znaną obywatelką Kartuz, była wziętą krawcową, tak?
Krawcową. Tak.
I pani Helena nie wiem, Piernicka, nie możemy tego odczytać.
Piernicka najprawdopodobniej, tak.
W każdym razie jest to podpisane przez właścicielkę i dwie świadkowe, czyli dwóch świadków jest tutaj wymienionych i są ich podpisy. Także to
Zanim pani Maria Kozłowska zmarła w 1984 roku, więc dużo mieszkańców Kartuz z pewnością znało. Ona była samotna, ale utrzymywała kontakt z rodziną, z wami, bo była bardzo z rodzicami zaprzyjaźniona.
Tak.
Jest pochowana na cmentarzu w Kartuzach.
Tak, na tym dolnym, tak, przy
tak.
Na Dolnym.
kościele.
Zanim przejdziemy do dalszej rozmowy, może udamy się tam, żeby zobaczyć właśnie ten grób. Ja dalej z panią Anną i z panią Ewą Chrapkowskimi. Chrapkowskie.
Kropką?
Nie wiem, jak się odmienia. Panie są nauczycielkami, może panie mnie poprawią, bo wszyscy mówią Arturowi Sosze, mi to się nie podoba, ale...
Nie, to jest bardzo dobrze. Należy odmieniać nazwiska polskie, bo taka jest zasada poprawnej polszczyzny.
Czyli panie Chrapkowskie, można mówić, czy nie?
Także tak, jak
Tak, panie
Panie
najbardziej.
Chrapkowska.
Chrapkowskie, a jak będziecie składać mi życzenia urodzinowe, to składacie Arturowi Sosze.
Tak.
Drogie panie, niesamowite dokumenty. Pani Maria Kozłowska zmarła w 1984 roku, ale miała przy sobie te dokumenty, które macie tutaj dzisiaj, czyli one miały dla nią największą wartość, czyli wartość, którymi próbowała udowodnić, że
Tak.
że być może może być spadkobierczynią tego budynku
Tego budynku,
Chociaż w części
w
tak, tak.
tak.
części po Joachimie Rucha, a także oryginalny dokument pani Ewo z 1944 roku, jeszcze napisany w języku niemieckim
Tak, to jest wyciąg z ksiąg wieczystych stwierdzających, że ten Joachim Rucha był właścicielem tego budynku
Wraz z żoną, tak.
i wszelkie dokumenty potwierdzające, że udała się na miejsce do Grudziądza, gdzie zmarł, a także mebli i świadków, którzy mogą potwierdzić, że jest ich właścicielką.
wraz z żoną. Tak,
Cielką, tak.
No losy tak się potoczyły, jak pani podkreślają, ona miała bardzo dobre, bardzo dobre serce, zresztą jak pani Maria Rucha, która poświęciła się dzieciom w Kartuskiej, ja zawsze mówię sierocińcu, bo to występuje najczęściej przed wojną,
Tak.
tak.
no i służyła ludziom. Cieszę się, że dzięki paniom tak naprawdę będzie można znowu wskrzesić tą historię, nie tylko pani Marii Kozłowskiej, która była zaprzyjaźniona z waszą rodziną, z wami, znały się ją osobiście dobrze, byliście dziewczynkami i dobrze, ale też znowu historię pana Joachima i pani Marii Rucha, którzy byli bardzo znaczącymi osobami wśród mieszkańców Kartuz, a tak naprawdę tragicznie to wszystko się,
Tak, życie.
Potoczyło, tak.
bo pani Maria przecież piszemy, że w związku z ciężką chorobą zmarła w 1938 roku,
Tak.
Tak.
a pan Joachim po prostu umarł również w obozie przejściowym w Grudziądzu.
Tak, z brudu, z takich właśnie bardzo słabych warunków higienicznych, bo umiera na zakaźną
Także takie tragiczne trochę.
Na czerwonkę nie.
chorobę czerwonkę, to znaczy...
A jeszcze ostatnie takie zagadnienie, bo też często wspominała pani Maria, że gdzieś zakopała kosztowności na jednej z działek w Kartuzach po panie Marii i Joachimie Rucha. No i co się stało, bo zakopała to w 1945 roku. Co się stało właśnie, bo panie też wiedzą, kiedy przychodziła do domu.
Tak.
Próbowała je odnaleźć.
Tak, po 20 latach próbowała je odnaleźć, chodziła tam, przekopywała tą działkę, te pomieszczenia. Ja nie potrafię powiedzieć, czy ona coś znalazła, nie? Może moi rodzice to wiedzieli, ale ja nie wiem.
Ale pani tutaj, pani Anna, pani też mówiła, że ona była zła, że nie może,
Tak,
Tak, płakała,
płakała wręcz.
tak, tak.
przychodziła taka zmęczona, spocona, zakurzona i
Mówiąc do mojej mamy, pupko, zrób mi kawę.
tak, bo ona
<laughs>
Czyli pani dokładnie pamiętają, jak...
tak mówiła właśnie, tak, te słowa, które ona mówiła.
Tak, tak,
Także no, poza tym też rodzice w tamtych czasach przy dzieciach nie rozmawiało się o różnych rzeczach i no, myślę, że to tylko my wyczuwaliśmy jakiś niepokój i jakiś problem, ale o tym się nie mówiło, nie?
tak.
Czyli pani Maria nie mogła tego znaleźć, bo pani Anna, pani też podkreślała, że płakała, że ktoś to prawdopodobnie wykopał po prostu, bo się dowiedział i tak dalej.
Nie, nie, myślę, że nie znalazła. Tak.
Ja byłem na tej działce, które pani mi wskazała, znalazłem tam taki krzyżyk, który był zawinięty w takiej folii kilka razy, też jest on widać jakiś taki przedwojenny.
Mhm. Tak, taki właśnie.
Być może ma on jakąś również historię, tylko można domniemać,
Być może ma to, tak.
Mhm.
natomiast tego tak naprawdę nikt nie wie.
No myślę, że nie, ten krzyżyk nie pochodzi od tamtych ludzi, co mieszkali w tamtym budynku.
Nie, nie.
No ale
<laughs> Ale to
Tego nie wiemy.
tego nie wiemy, ale znaczenie na pewno jakieś wartościowe ma.
na pewno myślę, że bardziej bym to do cioci Miki przy tego, nie?
Przypisała, tak.
Przypisała, tak.
Poza tym to też z dzieciństwa pamiętam, że przypominała, jak wyglądały biesiady w domu państwa Ruchów, że było dużo gości, to był dom gościnny.
Pani Maria dbała o to, żeby to wszystko było w jak najlepszym porządku. Właśnie dbała przede wszystkim o nakrycia stołu, pilnowała, żeby serwety były czyste. Nawet taki dowcip opowiadała, że czasami goście, którzy zrobili plamę, zostawiali dla niej pieniążki drobne, że napiwek taki
Napiwek. <laughs>
Bo ona była bardzo związana z państwem Rucha, z panem
za te plamy. Tak,
Tak, tak, tak.
Joachimem i z panią Marią. No i tyle lat, dlatego co jeszcze mówiła pani Maria właśnie o państwie Rucha? Bo tak naprawdę mało wiemy. Wiemy o tym, że pani Maria bardzo lubiła ogród, że były tam kaczki, były kury, były różne zwierzęta, były piękny przycionek.
tak,
Dzieci, które przychodziły do niej, obdarowała niemal zawsze słodyczami, czyli
Tak,
tak, tak.
miała dobre serce.
Bardzo dobre serce i to był dom gościnny, to był dom otwarty.
tak.
Tam mnóstwo ludzi bywało i właśnie czasami narzekała, że rzeczywiście było bardzo dużo pracy, bo przez dom przewijało się bardzo dużo gości.
Dziesiątki, dziesiątki.
No ale do dzisiaj jest to budynek, który tak naprawdę kuje w oczy, jest okazały,
Tak, okazały.
Tak.
Tak, tak.
no i mieszkał tam od roku 1920 do 1945 roku mieszkał tam
Jeden z bardziej okazałych w Kartuzach, nie? Tak.
25.
Tak, tak, tak.
weterynarz powiatowy, który był bardzo, bardzo ważną osobą dla mieszkańców, dla społeczności.
Tak. Tak, i to też wiem, że miała żal, że go potraktowano jako Niemca, że Rosjanie potraktowali, oglądali mu ręce, bo to ona opowiadała, oglądali ręce, że to są ręce, nie zhańbił się z pracą i dlatego został aresztowany.
To tak, to ona mówiła. Że nie zhańbił się pracą.
A przecież te zapiski, te liściki nie są po niemiecku
Wszystko jest po polsku.
Nie, nie, tyle co wiemy też również pan Joachim pochodził spod Mazur, więc
napisane, to są w języku polskim. Tak,
Tak.
ale tak się...
Tym bardziej, że ciocia, ona też biegle mówiła po niemiecku, nie?
tak,
A, tak, tak,
Były takie czasy, że no, byliśmy zmuszeni.
tak,
tak.
Pani Anno, Pani Ewo, jak ważna jest historia? Bo ja dopiero tak naprawdę od 3 lat tak brnę, ta nasza lokalna chyba na podstawie na tych, co dzisiaj robimy, to co...
tak, bardzo. Myślę, że to naprawdę tutaj należy się wielkie podziękowanie panu, bo pan odsłania no tutaj takie wiele
Wiele historii, nie?
Nie tego oczekiwałem, nie dlatego zapytałem, ale skoro...
historii. Nie, nie, ale ja mówię o tym dlatego,
Nie, nie, ale taka jest prawda. Ale to może robić tylko pasjonat, nie?
tak, ja powiem, że nas też to interesuje, bo teraz tam nie doczytałam, ale też historia młynu Mielnie, gdzie też jesteśmy związani trochę, bo tam nasza ciocia
No. Ja już mówiłam panu, młynów Chmielni. Ja już mówiłam panu.
No właśnie słyszałem, Pani Ewa mówiła,
mieszkała.
Tak.
ale to jest też ważne, bo czasami możemy sobie nie zdawać, wie Pani, kiedy ja wychodzę teraz po cmentarzu sobie, potrafię sobie te nazwiska, czy Niski nazwisko i tak dalej, sobie poukładać, posklejać, bo to jest historia nieodległa, tak naprawdę 80 lat temu, a chcieli chyba byśmy, żeby za 80 lat również i o
Tak.
Pamiętano.
nas pamiętano. I to jest chyba najważniejsze.
Tak. Tak.
Tak, i właśnie takie lokalne historie są niezwykle cenne dla naszej tej lokalnej tutaj społeczności. I musi pan mieć tę świadomość, że ci, którzy nawet za granicą przebywają, też oglądają to, bo odzywają się do nas i też reagują na to. To nie jest tylko dla lokalnej, to dla lokalsów, to też jest dla tych, którzy wyjechali
Ale
Mają jakiś kontakt tutaj, tak.
stąd i są sentymentalnie, czy mają korzenie kaszubskie.
No właśnie.
Pani Anno, Pani Ewo, dziękuję Paniom bardzo za rozmowę, za to, że Panie się podzieliły ze mną tą historią, a my zarazem dzielimy się z innymi mieszkańcami,
Dziękujemy.
Tak,
nie tylko Kartuz, jak Pani podkreśla, ale wszystkimi, którzy mogą mieć jakiś związek, jakiś kontakt i być może znajdą się osoby, które będą Panią Marię Kozłowską wspominać.
myślę, że tak, że to była osoba, która tutaj była znana, także, bo ona utrzymywała kontakt z niektórymi i tutaj czuła się dobrze i nie rozpamiętywała swoich strat. Była osobą bardzo pozytywną, bardzo taką optymistyczną, wesołą. Także nie.
Dlatego warto o niej mówić.
Tak.
Tak, warto mówić o takich ludziach.
Oby pamięć, dopóki człowiek żyje, dopóki o nim pamięć to
Tak.
Tak.
będzie.
Tak, w pamięci trwa, tak, dokładnie tak.
Także to jest bardzo ważne. Także dziękuję Paniom bardzo, wszystkiego dobrego życzę.
Dziękujemy.
Wzajemnie, tak.
Do zobaczenia, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pani dyrektor, myślę, że teraz jak każdy gdzieś tam przy cmentarzu, przy naszej kolegiacie przejdzie koło właśnie grobu, gdzie spoczywa Maria Kozłowska, przystanie na chwilę chociażby, tym bardziej, że idą takie miesiące wspomnień, miesiące takie jesienne, kim tak naprawdę była i jaki duży wkład miała w życie rodziny pani Marii i Joachima Rucha, ale także innych mieszkańców Kartuz. I myślę, że są ludzie w Kartuzach, którzy bardzo dobrze ją znali.
Myślę, że tak, że ten materiał pokazał mi, że każda postać, każda osoba jest ważna tutaj dla historii miasta. I taka też była pani Maria Kozłowska, która rzeczywiście dużo, dużo dobrego wniosła, nie tylko dla państwa Joachima i Marii Ruchów, tak, ale w ogóle dla społeczności tutaj kartuskiej, bo to przecież ona przyjmowała gości. To był dom otwarty, dom z polskimi tradycjami i to, co tutaj pięknie panie w tym programie mówią, że ona bardzo ubolewała nad tym, że Joachima Rucha traktowało się jak Niemca, przynajmniej tak władze, które wkroczyły tutaj w 1945 roku, czerwonoarmiści potraktowali go niesłusznie, bo on rzeczywiście był to dom z olbrzymimi tradycjami polskimi i kaszubskimi i ona w tym domie obcowała, czuła się w nim bardzo dobrze, mimo że rzeczywiście ogrom pracy miała do wykonania tutaj w tej willi, to bardzo, bardzo też była jak członek rodziny traktowana. Więc piękna historia, bardzo dziękuję za jej przybliżenie i to, że ja też nie będę przechodziła już obojętnie wokół tego miejsca na cmentarzu w Kartuzach, wokół tego nagrobka, dlatego że jest dużo takich właśnie osób, które mają swoją historię.
Pani dyrektor, pani również tutaj jakby kultywuje to, co robiła pani Maria Kozłowska, no bo to nie jest tylko muzeum, ale jest to tak naprawdę jeden wielki dom czy miejsce schadzek, wielu imprez takich kulturalnych, przybliżających nam rękodzieło, no praktycznie wszystko tutaj się dzieje nawet dzisiaj. Ale też właśnie, że pani Maria Kozłowska była samotną i miała wielki taki, może nie że żal, ale wielką przynależność do tego miejsca. Czuła się tutaj jak w domu i miała takie prawo, bo tutaj tak naprawdę się wychowywała, tutaj prowadziła ten dom. I Na koniec dziękuję też panią Chrapkowskiej, pani Annie i pani Ewie Chrapkowskiej, że po prostu przybliżyli mi temat pani Kozłowskiej. Dzięki temu uchronimy ją po prostu od zapomnienia i bo chyba każdy człowiek gdzieś, który koło nas przychodzi, którym się obracamy, jest dla nas bardzo ważny.
Bardzo. Tak, i nie jest anonimowa, nie jest anonimowa. Wiemy, że jest tutaj pochowana, że bardzo długo tutaj naprawdę pomagała, służyła, że żyła po wojnie przecież tutaj. Jest to cząstka historii tego miasta, tego miejsca też. Także piękna historia, bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję i do wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Do usłyszenia.